dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku Fortnite wprowadził tryb areny do gry. Był to czas, kiedy competitive nie był aż tak rozwinięty, był to okres przed World Cupem, przeciętny poziom graczy był o wiele, wiele niższy niż obecnie, w końcu tryb kreatywny wyszedł w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku i gra była relatywnie nowa, więc gracze nie zdążyli jeszcze stać się mechanicznymi demonami, a ich ogólne pojęcie o grze nie było dużo lepsze. Były to czasy, kiedy każdemu pociły się ręce na sam dźwięk strefy, nie mówiąc o stresie, jaki panował będąc w top trzy, a szczęście i flex wśród znajomych, jaki dawała wygrana, było nie do opisania. Obecnie tryb areny nie istnieje. Mamy rankedy, ilość graczy ciągle spada, a sam system rankingowy jest daleki od ideału. Jeśli ta tendencja spadkowa się utrzyma, będzie oznaczało to definitywny koniec tego trybu, a co za tym idzie dla wielu osób koniec tej gry. Dlatego w tym filmie omówię, co sprawiało, że kiedyś grało się lepiej, co nie działa w obecnym systemie i najważniejsze, jaka czeka nas przyszłość, bo Epic zapowiedziało Rankedy dwa zero. Zacznijmy od początku, co sprawiało, że wielu graczom arenę grało się lepiej niż rankedy. Arena miała system dywizji. Posiadanie danej dywizji odblokowywało możliwość udziału w turniejach. Grając dostawało się punkty za eliminacje i placementy. Każda dywizja miała swój przedział punktów, ale co sprawiało, że gracze grali areny, a nie normalny tryb Battle Royale zwany casualami? Między innymi to syfon, czyli mechanika gry regenerująca pięćdziesiąt H P za eliminację. Masz killa, dostajesz H P lub shielda. Proste? Proste. A jednak otwierało to wiele możliwości na ciekawe zagrania i klacze, do których nigdy by nie doszło, gdyby nie ta prosta mechanika.
World, are you kidding me? There is no way.
Premiowało to też bardziej agresywny styl gry i na początku było dobrym balansem, bo dużo graczy grało pod placement, a nie kille, więc punkty za eliminację i dodatkowe H P przyznawane za killa sprawiało, że podjeżdżanie i bardziej agresywna gra nabierała sensu. Arena posiadała też inny system burzy, w którym pod koniec gry ostatnie strefy były ruchome. Był też Storm Surge, czyli mechanika gry, która zmusza do walki, kiedy w danej fazie burzy jest za dużo graczy przy życiu. W skrócie, na przykład jeśli w piątej fazie burzy żyło więcej niż czterdziestu graczy, to ci, którzy zadali mniej damage'a niż wymagany próg, dostawali bombę na łeb z pioruna. Co pięć sekund minus dwadzieścia pięć damage'a. Jak zaprzestać temu gniewu Zeusa? Bardzo prosto, wystarczyło zadać tyle obrażeń, żeby być ponad wymagany próg. W sezonie ósmym, gdy w grze były bolery i każdemu zależało na wygranej, w końcowych strefach potrafiło żyć naprawdę dużo osób, więc dzięki Storm Surge'owi patologia, jaka tam się działa, była w miarę do ogarnięcia. A wspominając patologii, na arenie obowiązywał Competitive Loot Pool, czyli przedmioty, które nawet zdaniem Epica były zbyt pojebane, to znaczy nie były na tyle zbalansowane, żeby mogły być w trybie skupionym wokół rywalizacji, były tam niedostępne. Odnośnie samej rywalizacji, to początki areny serio były podobne do ówczesnych turniejów. Graczom zależało na jak najwyższej randze w świeżutkim trybie gry, więc jak na tamte czasy mecze były relatywnie długie i trudne.
Ja ale jaka gra na YouTube'a leci! <laughs> Ale jestem najlepszy! <laughs>
Dobra, bo cały czas mówię wam o tym, co było, ale jak wiemy, stan, który opisuję, nie trwał długo. Z czasem graczom przestało tak zależeć, a arena nijak nie miała się do poziomu gry, który był na turniejach. Co prawda dalej była świetnym środowiskiem do trenowania walki, poziom gry był wyższy niż na zwykłym Battle Royale i dalej stanowiła jeden z popularniejszych trybów gry, ale straciła już swoje turniejowe zacięcie. Przenieśmy się zatem nieco w przyszłość, a konkretniej do chapteru drugiego sezonu czwartego.
Counting all these racks, money so long.
I told her goodbye, had to float off.
Dla mnie, jak i dla wielu innych, Prime Areny. Idealna meta. Prawie każdy biegał ze złotą pompą i lądował na Starku. Był to też sezon absolutnego szczytu formy Mongrala. Ach, piękne czasy. Wszystkie te okoliczności sprzyjały robieniu klipów na oponentach i powstawaniu Fortnite montaży. Dla tych, co nie zrozumieli, o co chodzi, już objaśniam. Masz pompę, która bije ponad dwieście damage'a. Robisz Mongraal Classica, one-shotujesz oponenta, klipujesz to, zbierasz kilkanaście takich akcji, podkładasz muzyczkę i twój montaż z Fortnite gotowy. Ponadto pojawił się nowy trend i powód do grindowania areny. Wbijanie jak największej ilości punktów. Gra była o wiele bardziej rozwinięta niż w momencie, kiedy tryb areny pierwszy raz do niej zawitał. Poziom graczy też urósł, a co za tym idzie, wbicie czempiona nawet dla przeciętnego arenowego gracza nie było ciężkim zadaniem, więc nowym wyzwaniem i powodem do flexu było wbicie jak największej ilości punktów. Nie bez powodu wspomniałem o montażach, bo właśnie dzięki nim mogliśmy zobaczyć poczynania Martoza, który z filmu na film mógł chwalić się rosnącą ilością punktów. Dużo osób zaczęło namiętnie grindować arenę, nie tylko po to, aby doskonalić swoje umiejętności walki, ale w głównej mierze wbijać dziesiątki tysięcy punktów. Sam pamiętam, jak grając ze znajomymi jaraliśmy się rosnącą punktacją. Niby taka głupota, a jednak dawało to satysfakcję i chęci do grania. No właśnie, chęci do grania. Coś, czego najwidoczniej ostatnio graczom brakuje, patrząc na kulejące statystyki rankedów. Dobra, stop. W tym miejscu musimy sobie coś wyjaśnić. Obecnie trwa miesięczny sezon z Simpsonami i statystyki rankedów mają się dobrze. Co prawda zmiany, jakie wprowadzili, przyczyniły się do poprawy stanu trybu, ale na potrzeby tego filmu potraktujmy ten sezon jako anomalię, wynaturzenie. Robię ten film od początku sezonu i naprawdę chciałbym go jeszcze skończyć w tym sezonie, także dajcie mi trochę ponarzekać. piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Epic usuwa arenę i do gry wprowadza tryb rankingowy. Zamiast dywizji i punktów mamy pierwsze pełnoprawne rangi w Fortnite. W tym miejscu warto wspomnieć, że jeszcze za czasów areny gracze narzekali na brak prawdziwego systemu rankingowego podobnego do innych gier, takich jak C S czy Valorant. I oj bratku, gdybyśmy tylko wiedzieli, co ugotuje nam Epic zamiast areny, to byśmy ich nigdy nie dopuścili do gotowania. Zacznijmy od rang. Epic poleciał klasyczkiem, no prawie. Mamy kolejno brąza, silvera, golda, platynę, diamenta, elitę, championa i unreala. No, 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 tu wszystko się zgadza. Rangę wbijamy procentowo, a procenty dostajemy za eliminację i placement, czyli za jak najdłuższe zostanie przy życiu. Do tego momentu wydaje się spoko, ale najwyższą rangę w grze ma ziomek, co przesiedział swój każdy ranked na drzewie, czyjś ojciec, który jak jego nick wskazuje, specjalizuje się w siedzeniu w krzaku i twój kolega z klasy, który ledwo się rusza. Patrząc na te okoliczności, wbicie najwyższej rangi nie jest jakimś specjalnie trudnym zadaniem. Jaki problem niesie to, że posiadanie Unreala nie jest wyzwaniem i nie wyróżnia za specjalnie wśród graczy? Ludziom nie zależy. Zobacz na schemat dziewięćdziesiąt procent wszystkich rankedów. Lądujesz, lutujesz dziesięć minut, walka w midgame'ie, żyje trzydzieści osób, wszyscy wchodzą na trzeciego. Dożywasz do endgame'u, który nawet nie jest wynagradzający. Co to znaczy? Że gra nawet nie dochodzi do ruchomych stref, a gdy przeciągnie się do tego momentu, to żyją z cztery osoby. Taki endgame nie jest nawet w jednej dziesiątej tak ciekawy i wart przeżycia całej gry, jak endgame'y turniejowe. Błędne koło się zamyka. Cały endgame jest tak słabym experience'em, że nawet nie opłaca się do niego dożywać, bo nie dostarczy tyle dopaminy co na turnieju. Rangi nie mają wartości, cały tryb rankingowy służy jedynie do trenowania early game'u i walki z competitive blood poolem w midgame'ie.
Gdzie moim zdaniem nie na tym tryb rankingowy powinien polegać. Na tarcie łez po wbiciu Unreala mamy pokazane, które miejsce w tym Unrealu zajmujemy. Z Unreala nie da się spaść. To, ile miejsc spadniemy, czy zyskamy za mecz, jest niewiadomą. Mamy też tabelę, która pokazuje listę graczy w Unrealu. No spoko, ale to, ile brakuje mi do bycia top jeden, jest kompletnie niejasne. Powiedzmy, że mam Unreala i w nim miejsce dziesięć tysięcy. To ile realnie brakuje mi, żeby mieć pierwsze? I tak wiem, że brakuje mi prawie dziesięć tysięcy miejsc, ale ile to jest? Jeden win dwadzieścia killi? dziesięć takich winów? Czy może tysiąc gier po top trzy? Wbijanie tego rankingu jest całkowicie czarną magią. W skrócie, chcesz turniejowego poziomu, idziesz grać customy. Chcesz efektywnie trenować walkę, masz kreatywny i reload. Przy obecnym układzie granie rankedów mija się z celem, co dobitnie pokazują statystyki. Reload rozwiązuje problem tempa rozgrywki, dzięki mniejszej mapie i odradzaniu się, przez co od początku do końca meczu trwa nieustanna akcja. Na reloadzie nie ma też jakichś turbo niezbalansowanych itemów czy pojazdów. A to bardzo dobrze, bo grając tryb rankingowy chyba wymagamy tego, żeby nasza śmierć była jakkolwiek racjonalna i spowodowana tym, że ktoś był faktycznie lepszy bądź zagrał lepiej. Między innymi z tych właśnie powodów średnia ilość graczy grająca rankedy reload jest większa. Epic Games widzi statystyki i wygląda na to, że postanowili coś z tym zrobić. Oficjalnie zostały ogłoszone rankedy dwa zero. Jest to nic innego jak rework systemu rankingowego. Na moment publikacji filmu za parę dni wychodzi nowy rozdział siódmy. Patrząc na to, jak dobrze przyjął się Simpsonowy sezon, jestem naprawdę dobrej myśli, że Epic dowiezie ze zmianami na rankedy. Gra z pewnością zyska powiew świeżości, zresztą jak co chapter, i być może doczeka się zmian, które rozwiążą obecne problemy z rankedami. Od siebie jedynie mogę dodać, że w trosce o jakość gry Epic powinno przywrócić buga z sezonu szóstego ze skinem kowbojki.